Słuchawki nałożone, bo szef się nie przyczepi, że bez, że bez słuchawek.
Szanowni Państwo, spotykamy się dziś, żeby poinformować Państwa o inicjatywie, która latem uatrakcyjni zwiedzanie naszego miasta. Opowiedzą Państwu o niej zastępca prezydenta Białegostoku Rafał Rudnicki. Dzień dobry. Dyrektor Biura Regionalnego Oddziału Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego Katarzyna Pierwienis. Witamy. Oraz prezes zarządu Klubu Miłośników Komunikacji Miejskiej w Białymstoku Adrian Nikołajuk. Witamy. Proszę o zabranie głosu pana prezydenta Rafała Rudnickiego.
Szanowni Państwo, od piątku rozpoczynamy Dni Miasta Białegostoku. Piątek, sobota, niedziela, szereg wydarzeń i atrakcji. I korzystając z tej okazji, że zaczynają się Dni Miasta, chcemy wszystkim przypomnieć za Państwa pośrednictwem, że można korzystać z wyjątkowych przejazdów autobusami komunikacji miejskiej po to, by zobaczyć wyjątkowy Białystok. Wszyscy ci, którzy przyjeżdżają do naszego regionu, tak naprawdę wyprawę w województwie podlaskim, myślę, że rozpoczynają od Białegostoku, że to jest centrum tych city breaków i zachęcamy do tego, by przy okazji zwiedzania też zdecydować się na wyprawę autobusem. Od dwudziestego czwartego maja dzięki współpracy z P T T K można jeździć zabytkowym ogórkiem w sobotę o godzinie jedenastej i o godzinie dwunastej, po to, by zobaczyć zabytki z przewodnikiem P T T K, zabytki naszego miasta.
W soboty do trzydziestego, do trzydziestego sierpnia, w każdą sobotę jedenasta dwunasta. Natomiast od szóstego lipca, tym razem z Klubem Miłośników Komunikacji Miejskiej, w każdą niedzielę o godzinie dwunastej i godzinie trzynastej dwie wyprawy, szlak murali i wielokulturowy Białystok. I też wyprawa, ale tym razem e, chociażby Jelczem. E, zresztą tutaj pan Adrian opowie o autobusach, którymi klub dysponuje. Wszystko po to, by zobaczyć wyjątkowy Białystok i ci, którzy decydują się na to, żeby tutaj przyjechać do naszego miasta, do naszego regionu, mają niezapomniane, niezapomnianą okazję do tego, żeby zobaczyć ten, to nasze miasto właśnie za szyby autobusu, czyli w sobotę z P T T K, w niedzielę z Klubem Miłośników Komunikacji Miejskiej. Zapraszamy na wyprawy po Białymstoku.
Prosimy jeszcze o zabranie głosu panią Katarzynę Pierwienis. Parę słów o ogórku, parę słów o zwiedzaniu Białegostoku.
Drodzy Państwo, serdecznie zapraszamy na sentymentalne podróże ogórkiem, zabytkowym autobusem marki Jelcz, który jest podstawiany przez Komunalne Przedsiębiorstwo Komunikacyjne. Podróż sentymentalna z wielu przyczyn. Wiele osób, które z nami jeździ, mówią, że czują się jak z, za dawnych czasów, jak pamiętają swoją młodość, jak jeździli do szkoły, także będzie to przeżycie niezapomniane. I warunki niezapomniane jak dawniej, czyli klima będzie działała, jeśli się otworzy okna. Silnik jest w środku, trzeba o tym pamiętać, silnik tego autobusu jest w środku, w związku z tym jest dosyć głośno, ale oczywiście jest sprzęt nagłaśniający, także przewodnika słychać. Także proszę Państwa, to jest wycieczka bez wysiadania, tak precyzuję, bo, bo są o to pytania. Zwiedzanie tak zwane panoramiczne, jak to mówimy w turystycznym świecie, czyli z okien autobusu. Przewodnik opowiada o miejscach zarówno tych położonych centralnie, ale na rynek Kościuszki nie wjeżdżamy, wiadomo, ponieważ jest to strefa dla pieszych. Natomiast e, dzięki temu, że mamy do dyspozycji pojazd, możemy pojechać też poza to ścisłe centrum Białegostoku i pokazujemy na przykład nowy kampus Uniwersytetu w Białymstoku, stadion. O to też turyści pytają, gdzie ta Jagiellonia e, gra. Także serdecznie zapraszamy. Każdy, kto kupi bilet, bilety kosztują dziesięć złotych, można je nabyć online. Dostaje taki bilecik pamiątkowy, który kasowany jest przez fachowo dziurkaczem przez kierowcę. Także godzina jedenasta i godzina dwunasta w każdą sobotę do końca wakacji. Serdecznie zapraszamy na wycieczki ogórkiem. Dziękuję.
Szanowni Państwo, o zabytkowych autobusach, o zwiedzaniu miasta jeżdżąc tymi zabytkowymi autobusami opowie Państwu pan Adrian Nikołajuk. Zapraszam.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, chciałbym na wstępie podziękować miastu Białystok za wsparcie naszej inicjatywy, ponieważ już praktycznie od dekady tak naprawdę uzupełniamy atrakcje turystyczne w postaci wycieczek ogórkiem poprzez wycieczki troszeczkę nowszymi autobusami. Właśnie taki Jelczek tutaj widać za mną z tyłu. Są to troszeczkę nowsze autobusy, niemniej jednak już też dawno nie widziane na naszych ulicach w obsłudze komunikacji miejskiej. W tym roku po raz kolejny wyjedziemy na nasze bezpłatne przejazdy z przewodnikiem P T T K po Białymstoku. Przejazdy odbędą się w każdą niedzielę lipca i sierpnia. O dwunastej pojedziemy trasą Wielokulturowy Białystok, podczas której zobaczymy najciekawsze miejsca związane z wielokulturowością naszego pięknego miasta. Druga trasa o godzinie trzynastej to jest śladem białostockich murali, gdzie przejedziemy koło najbardziej popularnych murali w naszym mieście. I planujemy jeszcze jedną trasę, jest to trasa, którą w poprzednie dwa lata również jeździliśmy, jest to trasa pod tytułem Śladem Jagiellonii Białystok. Można dzięki naszym przejażdżkom nie dość, że się dowiedzieć sporo na temat naszego miasta, zobaczyć piękne murale, czy też poznać historię naszego klubu Jagiellonia, ale także przypomnieć sobie, jak to kiedyś się właśnie jeździło z starszym autobusem do szkoły, czy też do pracy. Także serdecznie zapraszam, nasze przyjazdy są bezpłatne, więcej szczegółów na naszych stronach internetowych i mediach społecznościowych. Dziękuję.
To się tylko dopowiem.
Proszę bardzo.
Ja tylko dopowiem, żeby właśnie była jasność, że w sobotę zapraszamy na przejazdy z P T T K. Bilet dziesięć złotych, dlatego że ilość miejsc w ogórku jest ograniczona i trzeba się zapisać, żeby to miejsce zdobyć. W Jelczach, jak widać, które, którymi się jeździ w niedzielę bezpłatnie, bo nieco więcej miejsca, poza tym przypominamy sobie klimat lat um, osiemdziesiątych, kiedy był tłok w autobusie, nie zawsze wszyscy siedzieli, niektórzy stali, więc zapraszamy tutaj bezpłatnie w niedzielę z Klubem Miłośników Komunikacji Miejskiej w Białymstoku i obu podmiotom, czyli i P T T K, i K M K M. Chciałem bardzo serdecznie podziękować za to, że od lat robią wszystko, żeby popularyzować nasze miasto i zachęcać do tego, żeby zwiedzać je w każdy możliwy sposób.
Panie Adrianie, u pana będą przewodnicy, czy nie?
Czy Państwo...
Tak, też będą przewodnicy z P T T K.
Dobrze. Czy Państwo mają jakieś pytania związane z tematem?
A po, powie pan trochę o tym Jelczu?
Dobrze.
Mogę powiedzieć.
O właśnie, niech pan opowie o sprzęcie.
Proszę bardzo.
Padło pytanie naszego Jelcza, którego widać w tle. Jest to autobus Jelczem jedenaście z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Od nowości jeździł w Białymstoku, w, najpierw w M P K, dlatego jest numer dziesięć siedemdziesiąt jeden, to jest jego historyczny numer boczny, który miał od nowości nadany. Później po rozpadzie M P K i podziale na spółki trafił do K P K M-u, a po ostatnim remoncie jeździł jako nauka jazdy i szkolił przyszłych kierowców. Więc jeżeli ktoś z kierowców jeździł takim Jelczem, on był wtedy biało-zielony i uczył się jeździć, to właśnie dokładnie tym egzemplarzem. My go odkupiliśmy, znaczy odkupiliśmy, otrzymaliśmy od K P K M-u ponad dziesięć lat temu. Kilka lat trwał jego remont, udało nam się go odrestaurować, no i w tym momencie się cieszy oko i może właśnie posłużyć też dla Państwa jako atrakcja turystyczna podczas przejazdów wakacyjnych.
Czy na wasze kursy trzeba się jakoś zapisywać, czy przyjść na przystanek po prostu?
Macie ogórka, macie tego...
Najlepiej przyjść po prostu dziesięć piętnaście minut przed odjazdem, zająć miejsce w kolejce. Zdarzało się tak, że tylko przyjechałem, otworzyłem drzwi, praktycznie po chwili <laughs> miałem pełny autobus. Także zainteresowanie jest, na pewno po prostu warto przyjść wcześniej, zapisów nie prowadzimy. Tu jeszcze jakieś pytanie było, tak?
A skąd startujecie w ogóle?
Stąd.
Z, dokładnie z tego miejsca startujemy, z tego przystanku, tu gdzie autobus właśnie stoi, zawsze się zatrzymujemy, z tego miejsca startujemy.
Rozumiem, że chodzi o to, żeby się drzwi zamknęły, że na koniec powiem, jeśli chodzi o liczbę osób, tak?
Znaczy, jeżeli chodzi o liczbę osób, to jest ograniczona z tego względu raz, że dla poszanowania tych naszych zabytków, a dwa też dla komfortu jazdy, ponieważ no, kiedyś faktycznie się było tak, że
Ma być jak w latach osiemdziesiątych, to trzeba dopychać kolanem.
e, tak, tylko wtedy nie będzie słychać przewodnika, bo kiedyś jak właśnie mieliśmy troszeczkę większe tłumy, no to po prostu ten dźwięk przewodnika się rozchodził i osoby z tyłu w ogóle nie słyszały, więc staramy się do... zrobić tak, żeby było jak najbardziej komfortowo.
Ja mam jeszcze pytanie o wasze autobusy. Ile macie autobusów?
E, ogólnie pojazdów mamy trzynaście, to jest je, jeden holownik i dwanaście autobusów. Większość z nich oczekuje jeszcze na niezbędne naprawy i remonty, ale sukcesywnie przeprowadzamy we własnym zakresie i e, mam nadzieję, że w tym roku pojawią się też jakieś premiery, których jeszcze na, na ulicach naszego miasta dawno nie było.
Jeżeli chodzi o stronę szlakiem Jagiellonii Białystok, kiedy planujecie uruchomić tą trzecią trasę w tej chwili?
E, planujemy uruchomić również od szóstego lipca e, o godzinie czternastej i też w każdą niedzielę lipca i sierpnia.
Czyli dwunasta, trzynasta, czternasta.
Czyli chcecie trzy kursy robić.
Tak, trzy kursy dokładnie.
Szanowni Państwo, zapraszamy do zwiedzania Białegostoku podczas przejazdów zabytkowymi autobusami. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
A ogórki też stąd startują?
Tak, z tego samego przystanku i Ogórki, i Jelcze.
W sobotę jednym, niedzielę drugą.
Dyrektor Prokop sprawdza tylko potem bilecik w trakcie jazdy.
<laughs> No właśnie, kartę.